Przez całe życie źle używasz zmywarki. Odkrycie tych sekretów sprawi, że zmywanie przestanie być uciążliwe. Na pewno zauważyłeś, że możesz dostosować niektóre małe elementy swojej zmywarki. Na przykład w górnej szufladzie po bokach znajdują się uchwyty na kieliszki do wina. To idealne ułożenie sprawi, że kieliszki będą dokładnie wyczyszczone, a ty bez problemu wysuniesz górną szufladę ze sztućcami. Możesz również wyregulować górny kosz, co zapewni ci więcej miejsca. Wystarczy, że podciągniesz szufladę, a następnie ją opuścisz po każdej stronie kosza. Kubki zawsze wkładaj po bokach zmywarki. Dzięki temu będą ustawione pod odpowiednim kątem, który zapobiegnie gromadzeniu się wody na ich powierzchni. Małe miski najlepiej umieścić tak jak tutaj, pod lekkim kątem, aby strumienie wody mogły dokładnie je wyczyścić od środka. To samo dotyczy talerzy. Prawdopodobnie wkładasz je tak. Wtedy woda zamiast myć naczynia, kieruje się w górę i nie uderza w zabrudzoną powierzchnię. Dlatego talerze powinny być ułożone pod kątem, tak aby strumień trafiał dokładnie tam, gdzie jest brud. Gdy zmywarka skończy pracę, włóż ręcznik kuchenny na górny kosz. To wchłonie nadmiar wilgoci, który w przeciwnym razie osiadłby na naczyniach. To proste triki, które odmienią twoje codzienne zmywanie. Wszystko będzie lśniło bez wysiłku. Sposób, który sprawi, że twoja patelnia będzie jak nowa. I to w zaledwie pięć minut. Próbowałam wielu metod, ale żadna nie działała tak skutecznie jak ta. Zacznij od posypania przypalonej patelni sporą ilością soli kuchennej. Sól działa jak delikatny ścierniak, który mechanicznie usuwa zanieczyszczenia i przywiera do tłuszczu. Weź sodę oczyszczoną z kuchennej szafki i również wsyp na przypaloną powierzchnię. To naturalny środek czyszczący, który neutralizuje zapachy i rozpuszcza tłuszcz oraz przypalenia. Teraz weź płyn do mycia naczyń, który akurat masz w domu. Dzięki zawartości środków powierzchniowo czynnych doskonale rozpuszcza tłuszcz i brud. Następnie przykryj wszystko warstwami ręcznika papierowego. Całość polej wodą. Taką patelnię pozostaw na około godzinę. Po tym czasie ściągnij papier. Zobacz, jak cały brud, przypalenia i rdza schodzą. Ciepło z podgrzania na początku patelni pomaga aktywować składniki czyszczące i rozluźnia przypalenia. Kiedy cała przypalona warstwa zostanie usunięta, spłucz patelnię ciepłą wodą. Teraz twoja patelnia jest czysta i gotowa do użycia. Spróbuj i przekonaj się, jak łatwo można przywrócić jej czystość.
Perfekcyjne jajko w koszulce prosto z sitka. Tego triku uczą profesjonaliści na kursach gotowania. Zagotuj wodę w garnku i umieść w nim metalowe sitko o drobnych oczkach tak, aby zawisło na brzegach. Wbij do sitka jajko i przykryj garnek pokrywką. Gotuj je na parze przez około trzy minuty. Białko się zetnie, a żółtko pozostanie płynne. Jeśli lubisz bardziej ścięte, wydłuż czas o minutę. Teraz wystarczy podać na grzance. Idealne jajko, które po przekrojeniu rozpływa się aksamitnym żółtkiem, po grzance tworząc śniadanie jak z restauracji. To szybka i bezproblemowa metoda na idealne jajko w koszulce, jeśli nie chcesz bawić się w wir wody i ocet. Tak ugotujesz idealne jajka na miękko. Wystarczy kilka prostych kroków. Włóż jajka do garnka, zalej wodą i poczekaj, aż zacznie wrzeć. Od chwili zagotowania gotuj jajka odpowiednio do ich rozmiaru. Małe jajka przez trzy i pół minuty, średnie przez cztery minuty, a duże przez pięć i pół minuty. Następnie wylej wrzącą wodę i zalej jajka zimną. To zatrzyma dalsze gotowanie. Żółtko będzie idealnie płynne, a białko delikatnie ścięte. Połącz jajka z płatkami owsianymi. Czegoś takiego jeszcze nie jadłeś. Do miski wsyp dwieście gram płatków owsianych. Następnie dodaj dwa jajka. Do miski wlej także sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Dodaj przyprawy takie jak sól i pieprz. Wszystko starannie i porządnie wymieszaj. Odstaw na dwadzieścia minut. W tym czasie przygotuj pozostałe składniki. Pietruszkę pokrój na drobno. Natomiast żółty ser zetrzyj na tarce o dużych oczkach. Musisz go mieć około sto pięćdziesiąt gram. Przygotuj także sos paprykowo-pomidorowy. Idealnie uzupełni to danie. Weź czerwoną paprykę, wytnij z niej gniazdo nasienne i pokrój na drobną kosteczkę. Potrzebujesz także kilka pomidorków koktajlowych. Pokrój je na mniejsze kawałki. Następnie weź patelnię, wlej na nią oliwę. Następnie za pomocą praski do czosnku wyciśnij jeden ząbek na patelnię. Do takiego czosnku, już lekko podsmażonego, dodaj paprykę i pomidory. Smaż na wolnym ogniu, tak długo, aż warzywa będą miękkie. Takie warzywa przełóż do blendera i zblenduj. Powstaje smaczny i aromatyczny sos. Teraz wróć do wcześniej przygotowanych płatków owsianych. Dodaj do nich starty ser i pokrojoną pietruszkę. Następnie weź patelnię, rozgrzej ją. Wlej na nią olej, po czym wyłóż na nią płatki owsiane. Dzięki temu powstanie pyszny omlet. Posyp go czarnym sezamem. Smaż go kilka minut, po tym czasie za pomocą talerza przewróć go na drugą stronę. Również smaż go kilka minut. Po czym wyjmij go z patelni i pokrój na kawałki. Omlet idealnie sprawdzi się na śniadanie czy obiad. Podawaj go z przygotowanym sosem. To połączenie jest przepyszne.
Włóż pierś z kurczaka do jajek. Tak przyrządzone mięso rozpływa się w ustach. Weź jedną dużą pierś z kurczaka. Przetnij kurczaka wzdłuż tak jak na filmie. Następnie ponacinaj go. Rozbij mięso dość cienko za pomocą tłuczka. Do dużego naczynia dodaj około dwieście gramów mąki. Do drugiego dużego naczynia wbij trzy jajka. Dodaj pieprz i sól według własnego uznania, a następnie wymieszaj. Teraz weź świeżą natkę pietruszki i drobno posiekaj. Włóż do naczynia z jajkiem. Następnie dodaj około pięćdziesiąt gramów mozzarelli. Możesz użyć również parmezanu. Kolejnym składnikiem jest kwaśna śmietana. Dodaj dwie łyżki śmietany i dokładnie wymieszaj. Teraz weź wcześniej przygotowanego kurczaka i obtocz go w mące, a następnie w mieszance z jajek. Na patelni rozpuść masło, a następnie włóż pierś. Smaż na małym ogniu około pięć minut z każdej strony. Przełóż usmażonego kurczaka na talerz. Teraz do patelni po mięsie dodaj sto pięćdziesiąt mililitrów bulionu. Następnie zetrzyj na tarce trzy ząbki czosnku. Całość zagotuj. Dodaj również dużą garść posiekanej natki pietruszki oraz świeżo wyciskany sok z połowy cytryny. Po chwili dodaj również około dwadzieścia gramów masła. Przełóż wcześniej usmażoną pierś z kurczaka na patelnię i gotuj pod przykryciem około dziesięć minut. Takie mięso najlepiej podawać z pire ziemniaczanym. Wystarczy, że do ugotowanych ziemniaków dodasz masło i ulubione przyprawy. Dokładnie wymieszaj. Takie danie jest już gotowe. Soczysta pierś z kurczaka w jajecznej panierce to idealny pomysł na obiad, który rozpływa się w ustach. Mój chłopak jest zawodowym kucharzem. Pokazał mi te genialne triki z jajkami. Jajka smażymy na wodzie bez kropli oleju. Na patelnię wlewamy szklankę wody. Dodajemy do niej jedną łyżkę octu. Gdy zacznie się gotować, wbijamy do niej jajko. Tym sposobem można usmażyć go bez oleju. Podczas pieczenia nie wyrzucamy żółtek. Do miski wysypujemy sto gram cukru, sto gram soli oraz pieprzu. Przesypujemy go do pudełka. Połóż w nim żółtka. Przykryj naczynie i zostaw w lodówce na sześć dni. Peklowane żółtka można zetrzeć na sałatkę, makaron lub do zupy. Ugotowane jajko zawijamy w folię. Następnie kładziemy na nim drewniane patyczki i zwijamy ciasno folią. Zostawiamy na kilka godzin w lodówce. Po tym czasie jajka będą miały kształt ślicznych kwiatuszków. To idealny przepis dla zabieganych ludzi. Do słoika wbijamy jedno jajko, łyżeczkę papryki, suszonych pomidorów i szczypiorka. Przyprawiamy i chowamy do lodówki. Rano przygotowanie śniadania zajmie dosłownie trzy minuty. Posmaruj chochlę oliwą. Połóż nad wrzącą wodą i wbij do niej jajko. Gdy białko się zetnie, przełóż na talerz.